E, witam. Chris już tutaj był o piątej. Ale myślę, co będę nagrywał o piątej, jak ciemno. Mówię, nagram przed szóstą. To już jasno. Tam na Wielkiej Sowie jeszcze leży śnieg. A to dzisiaj wiosna. I targamy pod górę. Piąta klasa. Ha! A trzyma? Trzyma, trzyma, bo tu i kamienie, i twardo jak diabeł. Już zrobiłem sobie na dole pomiary czterdzieści sześć, czterdzieści osiem centymetrów, w zależności gdzie się utrafi. Także jak jeszcze pręta jak pod lasem nie zanurkował, to chyba trzeba będzie na przyszły rok zejść jeszcze pięć centymetrów niżej na te czterdzieści osiem, żeby rozrywać koło sześćdziesięciu.